Jak zaplanować wnętrze, żeby było spójne i harmonijne?
To proste i banalne, ale zawsze się sprawdza. Trzymaj się jednej kolorystyki.
W tej realizacji kolorem dominującym jest biały, a kolor, który dodatkowo wprowadziłyśmy, to oliwka.
Na pewno masz mnóstwo inspiracji, planując swoje wnętrze, ale niektóre się wykluczają. Trzymaj się jednej bazy kolorystycznej i pracuj z dodatkami.
W tym wnętrzu dominuje drewno i antracyt, a także biały kolor ścian.
Możesz wtedy poszaleć z wprowadzaniem dodatkowych barw, ale baza będzie jednolita.
Spójrz, dodatki są bardziej kolorowe, a siedziska krzeseł w kolorze oliwki. Nie zakłóca to harmonii całego wnętrza. Kolejne wnętrze to także naturalna baza, ale pojawiają się elementy blado-niebieskie. Tak samo w tym wnętrzu. Jest ono kremowe i kolejne także bazuje na naturalnych lnianych kolorach, dlatego dodatki nie zakłócają całości pomieszczenia. Koniecznie nas zaobserwuj i inspiruj się.